To właśnie postanowiłem, że się wybiorę na taki półtora godzinny spacerek w jedną stronę, żeby pokazać wam park z jaszczurami, wielkimi jaszczurami. Jest taki fajny w centrum, takim mm, tutaj no w starym centrum miasta jest yy, park z jaszczurami, legwanami, czy jak to tam się zwał. Mieszkałem tam pięć lat temu w hotelu, jak prowadziłem szkolenie. No i teraz postanowiłem, że się tam przejdę. Po drodze, jak coś ciekawego się pojawi, no to oczywiście włączę kamerkę, a na razie możecie sobie poczerpać widoczki bez zbędnego komentarza, jak kogoś to ciekawi. Jedno mogę wam powiedzieć na pewno, smród i smog jest przerażający tutaj. Naprawdę nie da się oddychać, tak w godzinach szczytu to aż, aż drapie w gardło. No ale co zrobić, jak nic nie zrobisz. Tak jest, jak jest i tak musi być. Dobra, idę, uwaga. Znalazłem swój moment. Udało się! A, stresujące dosyć, dobra, biegnę, bo jest okazja do następnego przejścia szybciej. Puch! Hopsa. Ostatecznie mogę powiedzieć, udało się. Naprawdę powiem wam, że bycie w Ameryce Południowej to jest zupełnie inny stan umysłu. Myślę, że mimo wszystko w tym mieście można znaleźć całkiem sporo fajnych miejscówek do odpoczynku. No ale ten pan, no to dopiero ma dobrą miejscówę. Nie to, żebym się śmiał, ale po prostu zadziwia mnie poziom wyjebania tych ludzi na wszystko. Naprawdę mnie zadziwia. O, pasy. To wcale nie znaczy, że jest bezpieczniej niż bez pasów, uwierzcie mi. No dobra, idziemy dalej. Tutaj bardzo ciekawa sprawa, bo autobus zatrzymuje się na żądanie. On tak potrafi się zatrzymywać co piętnaście metrów i całą długość tej ulicy to właściwie równo z nim posuwałem. Tak więc ciekawi mnie, ile trwa przejazd z jednego punktu do drugiego, w sensie w punktu do punktu, to pewnie ze trzy doby. W ogóle, słuchajcie, to jest jakaś taka kolejka, o. Tam widzicie? Kolejka gdzieś tam, o, tam jest kolejka. Gdzieś ona prowadzi, nie wiem gdzie, nie będę się na razie zastanawiał, wrócę tu jeszcze sobie. Ale możecie zobaczyć troszkę więcej, jak to wygląda z góry. W ogóle to jest zima, środek zimy.
Jak widzicie, jest bardzo chłodno. Zima od lata różni się właściwie tylko i wyłącznie tym, że zimą są chmury, a latem chmur nie ma. Dobrze, idę dalej. Zostało mi... Kurczę, nie wiem jak tu iść dalej, szczerze mówiąc. No ale zostało mi... Tyle mi zostało. No słuchajcie, i tym oto sposobem dotarłem do miejsca, które znam, które poznaję, w którym byłem ostatni raz pięć lat temu. Niewiele się zmieniło. No i tak w sumie to jestem już u siebie. <laughs> No, także chłońcie atmosferę.
También ven a seguir visitándonos ahora y aprovecha que tenemos grandiosas promociones para ti en esta semana. Ven a disfrutar de comprar los precios especiales que tenemos para ti en este mes. Visítanos y no te olvides, estamos para ti con las mejores promociones.
Słuchajcie, to jest jedna z dwóch rzeczy, po które tu przyszedłem, które bardzo chciałem wszystkim pokazać, bo pamiętam to jeszcze sprzed lat. Zobaczcie. Boom! Prawdziwy, stary, amerykański wóz strażacki. Czy to nie jest piękne? A tam jaki wow, wow. Coś wspaniałego. Dobra, słuchajcie. Udało się. Dotarłem. I have nothing. Yeah. E, dotarłem do... I have nothing. Kurwa, nie ma nic. No, w każdym razie, wracając do tematu. Dotarłem do parku, w którym są moje ukochane jaszczury. Tylko na razie totalnie nie wiem, jak do niego wejść. Bo tutaj się nie da, tutaj się nie da, pewnie się da, gdzieś tam się da. Jak już mi się uda, to się odezwę. No, zobaczcie, tu jest jeden, mało co widać. Postaramy się znaleźć jakiegoś takiego na chodniku. Zobaczcie. Wow. Naprawdę, to jest jak pięć lat temu czy sześć wyjeżdżałem stąd, to marzyłem o tym, żeby tu wrócić i się udało. I bardzo chciałem to pokazać, przede wszystkim dzieciakom swoim, bo bardzo były zainteresowane, ale wam też, dlaczego by nie. Zobaczcie, środek miasta i takie małe zoo, zobaczcie, jaki czad.
No te hace nada, papi, mira, ve. Viste, mira cómo el señor se acerca. Viste la iguanita. Mira cómo come.
Ten się wylyguje, ten przy śmietniku obczaja tematy. No po prostu super. Szukam jakiegoś takiego spokojniejszego miejsca. O, tam mamy jednego, zobaczcie. Będzie można go. O, i drugi, kurczę, sporo ich tutaj. Drugi, właściwie to już dziesiąty. I siemandero, przyjacielu. No ładnie tu, ładnie tu. Trzeba przyznać, że jest tu ładnie.
A ja sobie na razie po dwóch godzinach spaceru odpocznę. Ale peszek, akurat ten wóz strażacki, który wam pokazałem zza krat przejeżdżał, a ja nie zdążyłem wyciągnąć kamery z GoPro. No trudno. A jakoś nieszczególnie mam ochotę tam iść i ładować się w te wszystkie klimaty, nie wiadomo co tam się dzieje. No a że się dzieje, to lepiej nie iść. W ogóle nie wiem czy wiecie, nie wiem czy słyszeliście, ale e, wspominałem już o tym, że, albo i nie wspominałem, no w każdym razie kartel odbił swojego szefa, którego ksywa się, który się nazywa Fido, z więzienia, zajęli budynek telewizji publicznej, wzięli zakładników. Tak się składa, że akurat przedwczoraj szkoliłem tą ekipę, która została wzięta za zakładników, już po tym jak została wzięta oczywiście. <laughs> No e, i co? I, i wczoraj zabili prokuratora, który oskarżał tych ludzi, a dzisiaj e, rząd ekwadorski sprowadził z Argentyny, aresztował i sprowadził rodzinę tego Fido. No i kartel zapowiedział krwawą zemstę na ludziach na mieście i tak naprawdę wszyscy troszeczkę, tak wiecie, chodzą i się rozglądają mocno co za siebie, co, co się może wydarzyć. No ale jak na razie jest spokój, no zobaczymy. Unikamy zatłoczonych miejsc, centrów handlowych i takich rzeczy i tyle, i trzymamy kciuki za siebie. Go Fido.